Witam bardzo serdecznie Lewki, Wróżka Sikora. Zapraszam Was na Wasze czytanie październikowe. Październik 2022. Sprawdzimy sobie, jakie energie mogą się w polu lwa realizować w październiku, jakie wyzwania mogą na Was czekać, co jest najlepszego do osiągnięcia i ogólne energie dla osób spod znaku lwa, z lwem, że tak powiem, mocno obsadzonym w horoskopie również możecie oglądać, a jeżeli nie wiecie, czy macie gdzieś tam tego lwa, czy nie macie, to zapraszam na analizę kosmogramu, również robię takie rzeczy. I już teraz patrzymy na październik. Wróżka Sikora, nie pamiętam, czy się przedstawiłam, ale w sumie jeśli oglądacie mój kanał, to chyba wiecie, że Wróżka Sikora. <laughs> Także tak to ja. I lew październik 2022. Bardzo proszę o przekaz dla lwów i lwic na październik. Energia ogólna tego miesiąca, energia, z jaką lew wchodzi w październik. Bardzo proszę. Karta diabła w pozycji odwróconej. No lew tutaj po ciemnej stronie mocy, mam wrażenie. W pozycji odwróconej w zasadzie ten diabeł może mówić również o jakichś problemach z osobą spod znaku koziorożca. Natomiast to bardzo naprawdę tak wrzucam tylko ogólnie. Jeżeli macie, jeżeli znacie, to faktycznie może tak gdzieś tam to się zrealizować. Natomiast odwrócona karta diabła może trochę sugerować o takiej energii trochę niechęci konfrontacji ze swoją ciemną stroną, ze swoim tak zwanym cieniem, z takimi aspektami naszej osobowości, które może nie do końca chcemy w sobie widzieć, bo ja nie mówię, że każdy z nas, czy każdy człowiek w ogóle nie ma jakiegokolwiek pojęcia na temat swoich tak zwanych wad, natomiast cień nie mówi o wadach i o tym, że na przykład ktoś zdaje sobie sprawę, że ma pewne rzeczy, czy pewne jakieś takie nie do końca fajne w sobie cechy czy aspekty. Cień mówi o rzeczach, których nie jesteśmy świadomi, które powodują jakieś takie nieprzyjemne uczucie w żołądku czy w ciele, które nie chcemy, żeby wychodziło na powierzchnię. To są jakieś takie poczucia wstydu, poczucia jakichś różnych pożądań w nie do końca miejsce, w którym tak naprawdę możemy sobie na to pozwolić, na realizację jakichś takich naszych najskrytszych pragnień. Tutaj mogą być jakieś takie, wiecie, fantazje, dewiacje, jakieś takie dziwactwa nawet też. Tutaj jest też wysoka seksualność, ale właśnie taka seksualność z bieguna cienia. Tutaj mogą być jakieś takie fetysze, jakieś takie perwersje. Nie do końca to jest wszystko jakieś takie tutaj jasne i oczywiste. I tak naprawdę lew tutaj nie do końca chce się też konfrontować z tym wszystkim. Tutaj mogą być jakieś takie rozglądanie się na boki, jeżeli jesteście w związkach, albo myślenie o jakichś takich właśnie nie do końca moralnych, nie do końca jasnych, nie do końca dobrych, w cudzysłowie, bo oczywiście wiadomo, że dobro i zło jest pojęciem bardzo, bardzo względnym, natomiast tutaj mam wrażenie, że lew trochę jest w jakiejś takiej właśnie Diabelskiej, demonicznej, ciemnej energii i sam nie do końca tutaj to tak naprawdę zauważa. A prawda jest taka, że wiecie, zniewolenie i tak naprawdę te wszystkie takie pokusy, które na nas czekają, które ten tak zwany diabeł, czy generalnie jakby te nasze ciemne myśli, które na nas gdzieś tam czyhają za każdym rogiem, w momencie, w którym nie jesteśmy na to uważni i płyniemy sobie tak przez życie, wiecie, beztrosko i nieświadomie, to właśnie wtedy najczęściej na nas czyhają. Wiecie, to jest trochę takie spuszczenie gardy, spuszczenie uważności, ja tak jak ten alkoholik, a tylko jedno piwko, a tylko jedno piwko i cyk, wpadamy znowu w sidła uzależnienia. Diabeł w pozycji odwróconej może też mówić o jakichś takich kierunkach, że na przykład wracacie do jakichś uzależnień, tu może być też powrót do jakiejś osoby z przeszłości, od której byliście zależni, albo która w jakiś sposób Was gdzieś tam energetycznie w waszym polu była i w waszej przestrzeni, od której ciężko było się uwolnić i na przykład już ledwo co się uwolniliście. Przypominam też, że Merkury retrograduje, on w zasadzie kończy retrogradację chyba 2 października, więc w zasadzie na samym początku października, ale to jest też karta wejściowa, więc uważajcie, żeby też nie było jakichś takich nagłych powrotów, bo po wyjściu z retrogradacji jeszcze Merkury później około tygodnia albo dwóch znajduje się w tak zwanym cieniu, czyli jeszcze też te takie właśnie przypominajki z przeszłości, takie powrociki, wracajki, jakieś takie zwłaszcza relacyjne, mogą się tutaj pokazywać, więc też uważajcie na to, żeby nie dać się znowu uwiązać i nie wpaść znowu w jakieś takie uzależnienia, w których może byliście, z których udało się wyjść. Co odchodzi do przeszłości? Dziesiątka mieczy w pozycji odwróconej. No ja myślę, że tutaj mógł lew faktycznie nie odciąć czegoś definitywnie, ostatecznie i raz na zawsze. Może to dotyczyć jakiejś osoby, jakiejś relacji, jakiegoś związku, może jakiejś pracy, może czegokolwiek, ale tutaj pokazuje się coś, co nie zostało do końca zamknięte. Trochę tak jakbyście tej ostatniej łezki na przykład za jakąś osobą jeszcze nie uronili, albo tutaj właśnie wychodziliście z jakiegoś uzależnienia od kogoś, od czegoś i tak jakby pominęliście taki ostatni, ostateczny fragment domknięcia tego. I tutaj to może tak powracać, powracać, wybijać tak delikatnie, delikatnie, tak jakby tutaj nie zapadła taka wasza wewnętrzna, energetyczna decyzja, że to jest finito, definitywny koniec, it's over i po prostu tyle. I w momencie, w którym nie ma tej takiej definitywnej decyzji, no to ten diabeł tutaj te swoje czułki, te swoje pokusy wysuwa i wysuwa, więc tak naprawdę lew. No uważajcie tutaj na to. Zobaczmy, w jakim kierunku lew się będzie energetycznie przemieszczał w październiku. Gdzie zmierzacie, lew? Siódemka buław. Tutaj jest wysoka energia seksualna, zdecydowanie, bo siódemka buław to są jakby też buławy, ale tu jest też wysoka taka, wysoki wigor, wysoki popęd i to jest trochę taka, wiecie, energia też Jakby to powiedzieć, może trochę frustracji związanej z tym, że nie ma za bardzo ujścia tej energii. Może tutaj lew kogoś pragnie i nie może tego zrealizować. Może tutaj lew bardzo czegoś pożąda. Może nawet niekoniecznie osoby, chociaż też może to być osoba. Ale czegoś bardzo pożądacie tak naprawdę. Nie możecie dopuścić do swojej świadomości tego, że na przykład straciliście tą rzecz i ta niezrealizowana taka frustracja i ta energia może Was popychać do nawet i agresywnych, takich mocnych, takich walecznych czynów, ale walecznych w takim biegunie raczej właśnie jakiejś takiej agresji, frustracji. Tu może być też takie wyładowywanie się na innych. Oczywiście to jest czytanie ogólne, więc ja nie mówię, że koniecznie lew będzie w takiej energii. Mogą być wokół Was takie energie. Ta energia może dotyczyć Was, może dotyczyć na przykład osoby, z którą jesteście blisko albo która ma na Was duży wpływ. To też może być osoba na przykład Wasza w relacji, która jest, wiecie, nie chcę mówić zaraz, że relacja przemocowa, ale to może być jakaś taka relacja na zasadzie przyciągania, odpychania, bardzo dużej chemii, bardzo dużej seksualności, natomiast relacja, z której ciężko jest wyjść, ciężko jest się uwolnić, bo ta osoba jest no, w jakiś sposób agresywna w Waszą stronę, ale jest jednocześnie takie bardzo silne przyciąganie i tutaj ciężko jest się, że tak powiem, ciężko jest to zamknąć, ciężko jest zamknąć te drzwi raz na zawsze. Natomiast z drugiej strony ta siódemka buław może tutaj mówić o tym, że lew naprawdę ma wysoką energię w tym miesiącu, co może Wam pomóc właśnie domknąć te sprawy niedomknięte, które może gdzieś tam jeszcze w Waszej przestrzeni cały czas rezonują. Także wiecie, oczywiście to jest czytanie ogólne, więc gdzieś tam dopasujcie to do swojej sytuacji. Zobaczymy teraz wyzwanie. Największe wyzwanie października 2022 dla lewka. Tak, mam wrażenie z tych kart, że tak lew może się trochę miotać w tym październiku. Tak jakby chciał coś zakończyć, ale nie do końca mógł. Tak jakby już stawał na tej barykadzie i już tak wyrażał w jasny sposób tą swoje, że tak powiem, finalne trzaśnięcie drzwiami, ale cały czas jeszcze nie do końca i nie do końca. No więc zobaczmy wyzwanie. Wyzwanie dla lwa. Wyzwanie dla lwa. Trójka denarów w pozycji odwróconej. Myślę, że tutaj lew jest trochę też pozostawiony sam sobie, bo mam wrażenie, że albo jest sytuacja trójkąta, i albo lew ma na boku kogoś, albo wasza osoba ma na boku kogoś, albo są trzy osoby, bo trójka denarów bardzo często mi pokazuje w rozkładach praktycznie zawsze trzy osoby, jeśli chodzi o relację romantyczną, więc tutaj to może tak być. Może tutaj też być jakieś takie pożądanie do osoby właśnie, z którą nie można tego zrealizować, to co powiedziałam na początku. Natomiast może też być trochę taka sytuacja, że na przykład Wy chcecie walczyć o tą osobę albo walczyć o tą relację, ale walczycie sami, bo tutaj nie ma współpracy. W odwróconej trójce denarów nie ma współpracy. Co trzeba będzie poświęcić, mierząc się z tym wyzwaniem?
Szóstka kielichów i co możecie zyskać? Paź mieczy, no jakieś rozwiązania możecie zyskać, ale mam wrażenie, że tutaj lew jest trochę na takiej samotnej krucjacie. To, co na pewno trzeba porzucić i zostawić za sobą, to są marzenia, fantazje i wyobrażenia tego, jakby to mogło być, jakby to mogło być pięknie. Tutaj też na bok należy odłożyć sentymenty i jakiekolwiek takie nostalgiczne, sentymentalne emocje, które Was na przykład wiążą z tą osobą. Bo może Wy macie przeszłość, może ta przeszłość była cudowna, piękna, wspaniała, może znacie tą osobę od lat, albo znacie ją krótko, ale wydaje się, jakbyście ją znali od lat. Natomiast tutaj pokazuje się pewne wyobrażenie na temat tej osoby, bardzo ciepłe, bardzo miłe, bardzo czułe, ale tak naprawdę rzeczywistość jest taka, że Wasza relacja jest polem bitwy, jest walką i nie ma współpracy. I lew tak naprawdę mógłby to wszystko zrobić sam, bo to jest trochę taka walka z wiatrakami. Ten odwrócony paź mieczy tutaj jest trochę takim, wiecie, dzieciakiem Don Kichotem, który na oślep w takim chaosie właśnie próbuje walczyć. I tu jest walka, zdecydowanie, walka o sprawę, która tak naprawdę nie może być wygrana w pojedynkę. A tutaj jest sprawa wygrana w pojedynkę. Skupiłam się głównie na tych relacjach, natomiast jeżeli to dotyczy sytuacji zawodowej, też może tak być, że pracujecie w jakimś miejscu, w którym można powiedzieć, że jesteście w jakiś sposób związani, próbujecie walczyć o tą posadę, o tą pozycję, o ten zespół w pracy, o coś takiego, bo macie sentyment, bo byliście tam długo, bo chcecie, żeby to działało dobrze, ale z drugiej strony macie też jakąś taką sieć zależności w tym diable, jesteście w jakiś sposób związani z tym miejscem. No ale tutaj niestety pokazuje się, że jesteście sami na tej barykadzie, po prostu w październiku. Więc myślę, że tutaj mocno lew do zastanowienia się, po pierwsze, czy warto, po drugie, czy miejsce, w którym jesteście i ludzie, którymi się otaczacie, dają Wam wsparcie, dają Wam to poczucie współpracy, to poczucie, że Wy nie jesteście sami w tym wszystkim i w tej walce. Bo to jakby w odwróconym diable też można się naprawdę zaślepić i zapędzić i walczyć o coś, gdzie tak naprawdę wszyscy już dawno powiedzieli pas, wszyscy już dawno się poddali, a Wy dalej zacietrzewieni to robicie. No więc tutaj też zwróciłabym na to uwagę. Generalnie bardzo chaotyczny, chaotyczny październik, a dodatkowo ten jakby chaotyczność tego miesiąca bierze się z waszego jakiegoś takiego poczucia chęci powrotu do przeszłości i chęci powrotu do tego, jak było kiedyś, jak się czuliście kiedyś. I to jest właśnie ta niezamknięta dziesiątka mieczy. Tak jakby wy próbujecie za wszelką cenę jakby resuscytować tego trupa, a to już jest trup, tutaj już więcej się nie da ugrać. Natomiast lew, mam wrażenie, próbuje wrócić w miejsce, w którym trzeba definitywnie zamknąć to miejsce. Nie wiem, o czym mówię, nie wiem, do kogo to mówię, ale takie energie w październiku, więc moi drodzy. Co jest najlepszego do osiągnięcia w tym miesiącu, żeby nie było tak czarno i ponuro?
Najlepsze do osiągnięcia, karta Rydwanu w odwrocie. Przede wszystkim lew raczej nie... Chciałam powiedzieć nie wyjeżdżaj, no ale tutaj ewidentnie pokazuje się nie uciekaj. Nie uciekaj od problemów. Rydwan w pozycji odwróconej bardzo często jest syndromem ucieczkowym, więc tak naprawdę najlepsze do osiągnięcia, co możecie zrobić, to po prostu nie uciekać od tego problemu, zmierzyć się z tym i stanąć do tej walki, ale nie z całym światem, nie z sytuacją, nie walcząc o tą sprawę zaślepieni, tylko stanąć do walki z tym własnym poczuciem, dlaczego tak bardzo nie możecie odpuścić, dlaczego tak bardzo nie możecie się pogodzić z przeszłością, bo tak naprawdę prędzej czy później wy możecie jedną, drugą, trzecią bitwę wygrać, ale tą wojnę musicie przegrać, bo prędzej czy później to wyjdzie, że macie coś jeszcze niezamknięte i będziecie cały czas projektować te błędy przeszłości na teraźniejszość i czuć się, jakbyście byli po prostu skazani na ten chaos i na tą walkę. Więc tak naprawdę najlepszym do osiągnięcia zatrzymać się w walce na zewnątrz i jeżeli już koniecznie chcecie walczyć i w ogóle macie na to siłę, to nie chcę tego nazywać walką, ale takie zmaganie się z własnym wnętrzem i przyjrzenie się też swojej ciemnej stronie, tym, co jest ukryte w cieniu, co powoduje, że tak bardzo chcecie walczyć, co powoduje, że tak bardzo nie możecie tego zamknąć, że tak chcecie się wykazać, że tak chcecie udowodnić, że wy dacie radę, że wy zawalczycie o to, że nie możecie odpuścić. Tutaj jest nauka odpuszczania, nauczyć się odpuszczać, w którym momencie odwrócony rydwan, w którym momencie zatrzymuję się i mówię stop i mówię okej, poddaję się. Tu jest też takie nawołanie do tego, żeby się poddać bez poczucia porażki, bez poczucia, że to jest przegrane, jeżeli się poddacie. Bilans miesiąca października dla Lewka. Bardzo proszę o bilans. No Jezus, taki po prostu październik jakiś w ogóle na froncie jest. No ale cóż lew, cóż lew, cóż lew, bilans. Król kielichów w pozycji odwróconej. No, jeżeli to dotyczy relacji, jeżeli to dotyczy związku, jeżeli to dotyczy mężczyzny, zwłaszcza dla kobiet lwów, tutaj nie ma tego wsparcia. Tak naprawdę ta walka, jeżeli będziecie ją kontynuować, doprowadzi Was tylko i wyłącznie do tego, że tym bardziej zamkniecie swoje serce, tym bardziej obudujecie się po prostu murem, byle tylko nie dopuścić do głosu tych ciemnych uczuć, tych instynktów, tego żalu, tego smutku, tej rozpaczy. Tu jest dziesiątka mieczy. Ja mam wrażenie, że tutaj jest też do odpuszczenia i może do wybaczenia komuś jakąś krzywdę. Może tutaj są do przepracowania jakieś Takie relacyjne tematy, które może się wydawało, że już są zamknięte, ale właśnie powracają i powracają i powracają i ten diabeł w pozycji odwróconej tak naprawdę, wiecie, w tym waszym cieniu utknęła jakaś jeszcze relacja albo jakaś jeszcze osoba, która jest pod powierzchnią świadomości, więc wy może na co dzień sobie nie zdajecie sprawy, ale w takich małych, drobnych rzeczach dnia codziennego to wychodzi. Na przykład jesteście już dawno z inną osobą, ale ciągle projektujecie na tą osobę tą przeszłość. I to wychodzi, na przykład zaczynacie się kłócić, albo się nie dogadujecie, albo rozglądacie się na boki, albo jest jakiś problem związany z tym obecnym stanem, z tą obecną sytuacją, ale to wszystko dotyczy przeszłości. I tak naprawdę uciekając od tego i nie konfrontując się z tym, powodujecie jeszcze większe oddalenie się od samych siebie, od swojego serca i też od partnera, i też od drugiej osoby. Bo odwrócony król kielichów jest zamknięty, tutaj nie ma empatii, tutaj nie ma wyrozumiałości. Tutaj jest zamknięte serce i nieumiejętność poradzenia sobie z emocjami. I co więcej, tutaj jest albo uciekanie właśnie w taką agresywność, albo w taką seksualność wręcz, żeby tylko się nie zmierzyć z emocjami, albo z drugiej strony totalne zamrożenie i zamknięcie swojego serca. Więc generalnie lew ma tutaj, mam wrażenie, do przewalenia jakąś przeszłość w październiku, będzie miał. I to jest tak naprawdę najlepsze, co możecie zrobić dla siebie w październiku. Wiecie, też aura jakby sprzyja temu, że są długie jesienne wieczory. Z kubkiem herbaty można posiedzieć i kontemplować nad sobą i nad swoim <laughs> życiem. I zastanowić się, czy warto tak walczyć z życiem, czy warto się z życiem tak zmagać. Jeśli nie jesteście w stanie sami tego zrobić, to może warto się rozejrzeć za jakąś terapią, za jakimś wsparciem, za kimś takim. Król kielichów w pozycji odwróconej to jest też pokazana taka niechęć do przyjęcia pomocy, bo król kielichów tak naprawdę jest też terapeutą, jest uzdrowicielem, jest takim wsparciem emocjonalnym. I on tutaj tak naprawdę wychodzi jako, też no zaraz wyciągnę jeszcze radę, natomiast pokazuje się ta energia na blokadzie, czyli ta energia może i byłaby dla Was dobra w tym miesiącu, natomiast nie bardzo Wy tutaj w ogóle chcecie się do tego podchodzić. Rada, październik 2022 dla Lwa. Karta umiarkowania w odwrocie. No myślę, że tutaj nie ma co, mam wrażenie, lew, adaptować się do sytuacji, w której jest Wam źle i uciekać od problemu, to co już mówiłam w tym rydwanie, i udawać, że problemu nie ma i jakoś to będzie, i jakoś się rozchodzi, i jakoś się przyzwyczaję do tego, że tak jest. Albo moje życie jest chaosem i tak już jest od zawsze, więc tak już będzie zawsze. No nie. Karta umiarkowania w pozycji odwróconej mówi o tym, nie adaptuj się do warunków, w których jest źle i w których coś mogłoby być lepiej, ale tak naprawdę do tego trzeba wysiłku i do tego trzeba introspekcji. I nie unikaj też trudnych emocji. Nie unikaj tego, żeby pozwolić sobie na Zmianę wewnętrzną, bo karta umiarkowania to jest karta wewnętrznej przemiany, alchemii, to jest połączenie wody z ogniem, to jest połączenie przeciwieństw i to jest niemożliwe, staje się możliwe. Są w Was pewne uczucia, pewne emocje, które gdy są pod powierzchnią świadomości, wydają się w ogóle nie do ogarnięcia i wydaje się, że jedynym sposobem na to jest to odciąć i uciec od tego w tym rydwanie. A wcale tak nie jest. Tylko żeby wiedzieć, co z tym zrobić, najpierw trzeba sobie pozwolić na to, żeby się z tym w ogóle zetknąć, moi drodzy. Więc lew. Karta wyroczni jeszcze na koniec dla Was słówko końcowe. Październik 2022. Energię dla lwa, drogowskaz, wskazówka. Kosmiczni przodkowie. Wyraź swoje obawy. Wyraź swoje obawy, mówi ta karta i tak naprawdę tutaj myślę, że dobrym sposobem, poza pójściem na terapię, co zawsze <laughs> zalecam, dobrym sposobem na skomunikowanie się też ze swoim takim właśnie wewnętrznym głosem może być jakaś taka próba medytacji właśnie z przodkami, właśnie z jakąś siłą wyższą. Niezależnie od tego, czy jesteście wierzący, jeżeli jesteście, to w jaką religię, w jakim nurcie, w jakim, nie wiem, New Age'u, albo w jaką duchowość, w jaki rodzaj. Jeżeli oglądacie wróżkę na YouTubie, to musicie mieć jakikolwiek kontakt z duchowością, więc w jakąkolwiek drogą nie idziecie w swoim życiu, postarajcie się zwrócić do właśnie takiej wyższej mądrości, do wiedzy przodków, do wiedzy jakby bytów, które są wokół nas tak naprawdę. Ponieważ jakby jesteśmy częścią kosmosu, wszyscy jesteśmy jako ludzie, jesteśmy częścią kosmosu i nie może istnieć nic na Ziemi i nic w kosmosie, co jest sytuacją bez wyjścia, co jest sytuacją patową, co jest sytuacją, w której my poddajemy się działaniu jakichś naszych popędów, instynktów, po prostu jakichś totalnie dziwnych rzeczy. Jeżeli coś jest, jeżeli coś działa, wszechświat jest mentalny i wszystko kreujemy tak naprawdę naszą świadomością. Ta karta właśnie sobie teraz czytam. Naucz się od tych, którzy szli tą drogą przed tobą. Wyraź swoje obawy. Możecie medytować, możecie się modlić, możecie w jakikolwiek inny sposób spróbować skomunikować się z wiedzą wyższą albo sięgnąć porady osób istniejących i żyjących. Nie musicie medytować i słuchać przekazu, wiecie, z kosmosu. Natomiast porozmawiać z kimś, kto był w podobnej sytuacji jak wy, robił podobne rzeczy, przeszedł przez podobne rzeczy i postarać się zainspirować. Ale żeby to w ogóle się mogło wydarzyć i miało okazję się wydarzyć, to musicie najpierw voice your concerns, czyli nazwać, wyrazić na głos to, z czym się borykacie, to, z czym ubolewacie. Nie zakrzykiwać tego, nie wiecie, puszczać się w długą, nie udawać, że nic się nie dzieje, nie uciekać od tego, tylko po prostu W takiej absolutnej, jakby <clears throat> totalnej szczerości ze sobą, przyznać się do tego, z czym jest problem. I to już będzie pierwszy krok, tak naprawdę. To już będzie pierwszy, jakby pierwsza gwóźdź do trumny, <laughs> chciałam powiedzieć. Nie będzie to gwóźdź do trumny. Pierwszy, jak to się mówi? Co jest pierwsze? Pierwsza jaskółka? Nie. Pierwsza rzecz. Pierwszy kamień milowy albo węgielny pod tą Waszą nową możliwość do przepracowania tego tematu. Bo tutaj jest do przepracowania przeszłość niezamknięta, moi drodzy. Dobra, bo się rozgadałam. Lew, pozdrawiam Was. Powodzenia w październiku.